Zadanie drugie. Znajdź liczbę dwa razy mniejszą od podanych. Co musimy tutaj zrobić? No oczywiście tę liczbę musimy podzielić na 2. I popatrzmy na pierwszą liczbę, jaką mamy podaną w tabeli. Jest to liczba 16. Jeżeli podzielimy liczbę 16 na 2, to uzyskamy 8. Wniosek z tego jest taki, że liczbą dwa razy mniejszą od 16 jest liczba 8. Teraz liczbę 26 podzielimy na 2. 26 dzielone na 2 jest równe liczbie 13. Wniosek z tego jest taki, że liczba 13 jest liczbą dwukrotnie mniejszą, czy też dwa razy mniejszą niż liczba 26. Teraz przeanalizujemy sobie liczbę 32. Liczbę 32 również podzielimy na 2. 32 dzielone na 2 to jest 16. Czyli liczba 16 jest liczbą dwukrotnie mniejszą, dwa razy mniejszą niż liczba 32. I teraz o tyle, o ile liczba 16 i 26, obie te liczby dzielone na 2, no to tutaj wydaje mi się, że raczej prosto było wyznaczyć, jaki będzie wynik, o tyle być może z liczbą 32 już masz kłopot. No i teraz popatrzmy. Liczba 32 to jest dokładnie to samo, co 30 plus 2. Czyli jeżeli chcemy liczbę 32 podzielić na 2, to tutaj możemy zarówno 30, jak i 2 podzielić na 2 i to, co nam wyjdzie, musimy do siebie dodać. Czyli popatrzmy, zapiszmy sobie, że 32 dzielone na 2 to jest dokładnie to samo, co 30 dzielone na 2, dodać 2 dzielone na 2. No i teraz pytanie, jeżeli 30 podzielimy na 2, to ile uzyskamy? Uzyskamy 15. Natomiast 2 dzielone na 2 to jest 1, no i te dwie liczby musimy do siebie dodać i uzyskujemy liczbę 16. Teraz wyznaczymy sobie liczbę dwa razy mniejszą niż liczba 48. Zapiszmy zatem, że liczbę 48 musimy podzielić przez 2. 48 dzielone na 2 to jest 24 i tutaj również możemy zauważyć, że liczba 48 to jest dokładnie to samo, co 40 plus 8. Czyli chcąc podzielić liczbę 48 na 2, wystarczy, że na 2 podzielimy 40 i 8 i to, co nam wyjdzie, do siebie dodamy. Czyli tutaj w tym miejscu po znaku równości możemy zapisać, że 48 dzielone na 2 to jest dokładnie to samo, co 40 dzielone na 2 dodać 8 dzielone na 2. 40 dzielone na 2 to jest 20, 8 dzielone na 2 to jest 4. Te dwie liczby do siebie dodajemy, uzyskując liczbę 24.
Przeanalizujemy sobie teraz liczbę 62. Tutaj też musimy znaleźć liczbę dwukrotnie mniejszą, dwa razy mniejszą niż liczba 62. To oznacza, że liczbę 62 musimy podzielić przez 2. 62 dzielone na 2 jest równe liczbie 31 i tutaj również możemy się wspomóc rozpisaniem liczby 62. Liczba 62 to jest dokładnie to samo, co 60, no właśnie nie dzielone, tylko 60 dodać 2. Czyli chcąc tutaj podzielić liczbę 62 na 2, możemy podzielić 60 na 2, 2 na 2 i to, co nam wyjdzie, możemy do siebie dodać, czy możemy już wtedy będziemy musieli dodać. Czyli możemy sobie tutaj zapisać, że 62 dzielone na 2 to jest dokładnie to samo, co 60 dzielone na 2 dodać 2 dzielone na 2. I teraz popatrzmy, 60 podzielone na 2 to jest 30, no bo skoro 6 dzielone na 2 to jest 3, to 60 dzielone na 2 będzie równo liczbie 30. Natomiast 2 podzielić na 2 to jest 1 i te dwie liczby musimy do siebie dodać, dzięki czemu uzyskujemy liczbę 31. Kolejną liczbą, którą sobie przeanalizujemy, będzie liczba 78. Tutaj sobie zapiszmy 78, że dzielimy tą liczbę na 2. No i 78 dzielone na 2 jest równe liczbie 39 i tutaj też się wspomożemy pewnymi działaniami. No, możemy na pewno zwrócić uwagę na to, że liczba 78 to jest dokładnie to samo, co 70 plus 8. Czyli dzieląc liczbę 78 na 2, my musimy podzielić liczbę 70 na 2 i 8 na 2 i to, co nam wyjdzie, musimy do siebie dodać. No ale teraz pada pytanie, czy w pamięci jesteś w stanie wyznaczyć wartość dzielenia tych dwóch liczb. Jeżeli tak, to popatrzmy, co z tego wyjdzie. 70 dzielone na 2 jest równe liczbie 35, natomiast 8 dzielone na 2 to jest 4 i te dwie liczby musimy do siebie dodać, czyli uzyskujemy liczbę 39. Natomiast co w sytuacji, kiedy takie rozpisanie liczby 78 jest dla Ciebie zbyt trudne, żeby w ten sposób dokonać dzielenia? Tutaj możemy również zwrócić uwagę na to, że liczbę 78 my możemy rozpisać jako sumę liczby 60 i liczby 18. W tego typu okolicznościach, chcąc podzielić liczbę 78 na 2, musimy na 2 podzielić 60 i 18. No to zapiszmy sobie, że dzielimy liczbę 60 na 2, że dzielimy liczbę 80 na 2 i to, co nam wyjdzie, musimy do siebie dodać. I w takim zapisie wydaje mi się, że będzie nam prościej. Dlaczego? No bo popatrzmy, jeżeli podzielimy sobie 6 na 2, to uzyskamy 3.
Więc 60 dzielone na 2 jest równe liczbie 30. 18 dzielone na 2 to też jest raczej proste działanie, to będzie 9, no i te dwie liczby musimy do siebie dodać, dzięki czemu uzyskujemy liczbę 39. Czyli dokładnie tyle samo, ile uzyskaliśmy tutaj w tym dzieleniu i w takim zapisie. Przejdźmy teraz do przedostatniej liczby, czyli do liczby 82. Tutaj też musimy znaleźć liczbę dwa razy mniejszą niż 82, co oznacza, że liczbę 82 my musimy podzielić na 2. 82 dzielone na 2 to jest 41. I znowu w momencie, w którym masz trudność, żeby tak w pamięci policzyć, ile tutaj uzyskamy w wyniku dzielenia tych dwóch liczb przez siebie, no to liczbę 82 możemy zapisać jako sumę liczby 82. Czyli chcąc podzielić liczbę 82 na 2, to będziemy tutaj musieli liczbę 80 podzielić na 2 i liczbę 2 również podzielić na 2. Czyli zapiszmy sobie, że mamy 80 dzielone na 2, 2 dzielone na 2 i to, co nam wychodzi, musimy do siebie dodać. 40 dzielone na 2 to jest 40, no bo 8 na 2 to będzie 4, w związku z powyższym 80 na 2 to jest 40 i 2 podzielić na 2 to jest 1, czyli tutaj sobie dodajmy jeszcze jedynkę, no i w rezultacie uzyskujemy liczbę 41. No i ostatnia liczba z tabelki to jest liczba 98. 98, jeżeli podzielimy na 2, tutaj sobie zapiszmy, że dzielimy na 2, to uzyskujemy tutaj liczbę 49. No i znowu możemy tutaj 98 rozpisać sobie jako sumę dwóch liczb, na przykład jako sumę liczby 90 i 8. Czyli w momencie, w którym chcemy liczbę 98 podzielić na 2, no to w tym przypadku 90 dzielimy na 2 i 8 dzielimy na 2 i to, co nam wyjdzie, do siebie dodajemy. Czyli będziemy mieli tutaj 90 dzielone na 2, dodać 8 dzielone na 2. I teraz znowu tutaj mamy dokładnie taką samą sytuację, jaką mieliśmy tutaj w tym miejscu. Chodzi mi zwyczajnie o to, że być może tutaj będziesz miała trudność, żeby te dwie liczby przez siebie podzielić. Za chwilkę pokażę Ci inną metodę rozpisania liczby 98, tak żeby łatwiej było dodać, czy w zasadzie nie tyle co dodać, co podzielić liczby, które do siebie dodajemy. Natomiast tutaj już dokończmy ten przykład. Jeżeli mamy tutaj 90, które dzielimy na 2, no to 90 dzielone na 2 to jest 45, natomiast 8 dzielone na 2 to jest 4. Te dwie liczby do siebie dodajemy, uzyskując w rezultacie liczbę 49.
Popatrzmy jeszcze na inną możliwość. Otóż liczbę 98 możemy zapisać jako sumę liczby 60 i liczby 38. Czyli przy takim zapisie przez 2 musimy podzielić 60 i 38. Przy czym tutaj być może będziesz miała kłopot, żeby liczbę 38 podzielić na 2. Stąd pamiętajmy o tym, że liczba 38 to jest dokładnie to samo, co 20 plus 18. Co to znaczy? To znaczy, że liczbę 98 oraz co za tym idzie, także i tę sumę my możemy zapisać jako 60 plus 20 plus 18, bo zarówno w tej sumie, jak i w tej sumie my i tak uzyskujemy 98. Więc skupimy się na sumie tych trzech liczb. I tutaj przez 2 podzielimy 60, 20 i 18. Zapiszmy w związku z powyższym, że chcąc podzielić liczbę 98 na 2, to co musimy zrobić? Na 2 musimy podzielić 60, na 2 musimy podzielić 20 oraz na 2 musimy podzielić 18 i to, co nam wyjdzie, do siebie tutaj dodajemy. No i teraz popatrzmy, no 60 na 2. 6 razy 6 podzielić na 2 to jest 3. W związku z powyższym 60 dzielone na 2 to będzie 30. Następnie tutaj mamy 20 na 2, to jest 10. No i 18 dzielone na 2 to jest 9. Więc te trzy liczby teraz do siebie dodajemy. No i możemy to policzyć w pamięci, albo możemy zwrócić uwagę, że 30 dodać 10 jest równe liczbie 40. Do tego dodajemy jeszcze dziewiątkę, uzyskując liczbę 49. I zrobimy sobie teraz takie drobne podsumowanie obliczeń z tego zadania. Popatrzmy na liczbę 16. Liczbą dwa razy mniejszą od liczby 16 jest 8. Następnie mieliśmy 26 i liczbą dwa razy mniejszą od 26 jest 13. Liczbą dwa razy mniejszą niż 32 jest 16. Liczbą dwa razy mniejszą od 48 jest liczba 24. Liczbą dwukrotnie mniejszą, dwa razy mniejszą od liczby 62 jest liczba 31. Następnie mamy tutaj liczbę 78 i liczbą dwukrotnie mniejszą, dwa razy mniejszą od liczby 78 jest liczba 39. Liczbą dwa razy mniejszą od liczby 82 jest liczba 41 i liczbą dwukrotnie mniejszą, dwa razy mniejszą od liczby 98 jest liczba 49.